Cześć kochani, nagrywam ten filmik, ponieważ chciałabym o czymś z wami porozmawiać. Tak jak mogliście przeczytać już w tytule, e, ugryzł mnie pies. I to nie był mój pies, tylko pies sąsiada. I teraz pokrótce opowiem wam, e, jak to wyglądało. Jeszcze zanim opowiem wam całą sytuację, to musicie wiedzieć, że niedawno przeprowadziliśmy się e, na osiedle z domkami jednorodzinnymi i domki ogrodzone są tylko od strony ogródka, a nie od strony przodu domu. Także osiedle jest takie e, otwarte. Więc teraz już mogę zacząć e, opowiadać Wam, jaka sytuacja miała wczoraj miejsce. Wracałam wczoraj po południu z pracy. Byłam już na wysokości swojego podjazdu i przywitał mnie sąsiad, który mieszka naprzeciwko nas. Taki starszy pan, który ma pieska ratlerka. To jest ta taka sarenka, tak mi się wydaje, że to są te psy. Generalnie są, one są strasznie strachliwe, strasznie sfrustrowane i strasznie agresywne po prostu. Pan, wiedząc o tym wcześniej i mówiąc, że pies może ugryźć, puszczał go po prostu na dwór bez smyczy. I ja, słuchajcie, wracałam wczoraj z pracy. On się ze mną przywitał, ja doszłam do drzwi wejściowych. Pies, ujadając, przyleciał za mną. Ja generalnie nie boję się psów, mam, zresztą sama mam dużego psa i no nie miałam jakichś nigdy obaw, zresztą nigdy nie zdarzyła się sytuacja, żeby pies mnie ugryzł, więc generalnie się tym za bardzo nie przejęłam, po prostu podbiegł i szczekał. I słuchajcie, odwróciłam się w stronę drzwi, a on po prostu doskoczył mi do nogi i ugryzł mnie tak z boku. I słuchajcie, ja miałam na sobie dżinsy i w pierwszym momencie krzyknęłam, bo to było tak mocne ugryzienie i tak niespodziewane, że wiecie, no jakby zadziałał odruch. Generalnie pan szybko przybiegł, tam wołał tego psa, on się w ogóle nie słuchał. I co? I przepraszał mnie za całą sytuację, jaka się wydarzyła, ale no wiecie, no ja powiedziałam, że no nie może tak być, że pies, po prostu obcy pies mnie gryzie i do tego wszystkiego jest bez smyczy, bez niczego, nie słucha się kompletnie. No więc pan znowu przeprosił, zabrał psa, ja weszłam do domu i słuchajcie, stanęłam w garażu i e, podwinęłam sobie nogawkę spodni, żeby zobaczyć, jak to wygląda, bo generalnie jeszcze spojrzałam właśnie na dworzu, czy nogawka jest przerwana, ale nie, słuchajcie, miałam te dżinsy, więc one są, były nieuszkodzone i myślałam, że nie będzie tak źle, ale odkryłam nogawkę i słuchajcie, po prostu dosyć głęboka rana z, z oderwanym kawałkiem skóry.
No jak ja to zobaczyłam, to się tak zdenerwowałam, szybko przemyłam ranę, nie zaklejałam jej później, żeby ona trochę pooddychała. Mój mąż, jak się dowiedział, też się strasznie zdenerwował, poszedł do sąsiada, powiedział, że tak po prostu być nie może, żeby pies biegał bez smyczy, nie słucha się kompletnie ich. Zapytał o szczepienie, czy był szczepiony, bo gdyby nie był, no to ja bym miała problem, musiałabym jechać do szpitala, musiałabym mieć serię zastrzyków przeciw wściekliznie, a to jest naprawdę bardzo groźna choroba. I generalnie po prostu mogłoby się to bardzo, bardzo źle skończyć. Ja, e, tak jak mówiłam, ja nigdy nie miałam jakichś złych doświadczeń z psami. Nie cieszę się, że to na mnie trafiło, ale słuchajcie, po osiedlu biegają też małe dzieci. Takie, wiecie, do sześciu lat. I co gdyby po prostu pies doskoczył do któregoś z takich dzieci? No, no po prostu nie chcę sobie nawet wyobrażać. No to jest przecież koszmar. No i generalnie ten filmik ma na celu, żeby uświadamiać ludzi, naprawdę, słuchajcie, to, że pies jest mały, nic nie znaczy, naprawdę nic nie znaczy. Małe psy, mam wrażenie, że są bardziej sfrustrowane, bardziej agresywne, a to wszystko jest po prostu wywołane strachem. One się po prostu boją, bo są niesocjalizowane. I to od tego się wszystko tak naprawdę zaczyna, słuchajcie. I to, że jest mały pies, nic naprawdę nie znaczy. To, że idzie kobieta z psem bez smyczy i powie mi, on nie gryzie, on nic pani nie zrobi, on jest, on jest mały, przecież nic się nie stanie. Kurde, no słuchajcie, ten też był mały, tak? Ratlerki są małe. Złapalibyście go w jedną rękę, rozumiecie? I co z tego, że są małe, skoro potrafi e, podbiec i po prostu użreć cię i ma wszystko w dupie. Także generalnie naprawdę, no po prostu pies musi być na smyczy. Teraz jest obowiązek wyprowadzania psa na smyczy i po prostu naprawdę stosujcie się do tego, bo może naprawdę stać się jakieś nieszczęście, słuchajcie. Często jest tak, że na przykład małe psy, które nie są na smyczy, podbiegają do mojego psa. Jak wiecie, ja mam owczarka niemieckiego, który nie jest kompletnie agresywny, ale kurde, no to jest tylko pies. Wszystko może się wydarzyć, a co gdyby złapał tego psa? No co by się stało? Słuchajcie, mój jest na smyczy, on jest bez i co? Także naprawdę uczulam, słuchajcie, uczulam, żeby dbać o bezpieczeństwo swoje i swojego psa, bo różne sytuacje mogą mieć miejsce i po prostu naprawdę najbezpieczniej jest, jak ten pies jest na smyczy. I koniec, kropka. Po prostu nie ma żadnego jakby usprawiedliwienia, że ktoś ma psa bez smyczy, bo on jest, bo on jest łagodny, bo on, bo on nie musi. Słuchajcie, no różne sytuacje mogą się zdarzyć. Pies może być łagodny, może być kochany i nagle może coś się stać jakaś sytuacja, nie wiem, coś go przestraszy, zaskoczy i on po prostu może e, ugryźć człowieka i to, bo to są naprawdę potem bardzo duże problemy, słuchajcie. Powiem Wam jeszcze, że ja e, z natury nie jestem osobą konfliktową i nie chcę się wdawać w konflikty na osiedlu, ale jeżeli jeszcze raz zobaczę, że ten pies lata samopas bez smyczy, to po prostu powiem raz, drugi, trzeci, jeżeli to nie pomoże, to naprawdę no po prostu będę wzywała e, policję i tyle, no bo sprawa musi zostać rozwiązana. Mój mąż też się strasznie zdenerwował, no bo wiecie, no taka sytuacja. Także naprawdę uważajcie na siebie, edukujcie innych, żeby chodzili z psami na smyczy. Ja nie mówię, słuchajcie, żeby w ogóle nie spuszczać psa ze smyczy, nie wiem, na łące, gdzie nie ma żywej duszy, że, gdzie nie ma żadnego, gdzie nie ma żadnych zwierząt, słuchajcie. Ja, słuchajcie, też tak robię. Też czasami spuszczam psa ze smyczy na łące, gdzie nie ma nikogo po prostu, ale jak widzę, bo trzeba być wtedy czujnym, jak widzę, że ktoś się zbliża albo widzę kogoś w oddali, to od razu automatycznie go zapinam, bo nie chcę stresować ani siebie, ani człowieka, który po prostu będzie szedł. Słuchajcie, no ja mam dużego psa i ja po prostu nie wyobrażam sobie chodzić z nim bez smyczy przy ludziach. No po prostu nie ma takiej możliwości. To jest tylko pies, słuchajcie. Wszystko się może wydarzyć. Tak jak mówiłam, pies się zdenerwuje, coś go zaskoczy, coś, yy, coś się wystraszy i potem może wydarzyć się po prostu tragedia. Więc naprawdę uczulam, edukujcie ludzi, żeby nie chodzili z psami bez smyczy, bo no widzicie, co mi się przydarzyło i powiem Wam szczerze, że dzisiaj wyszłam na spacer z Plutem i bałam się po prostu, że, yy, ten pan znowu wypuści tego psa bez smyczy i on znowu będzie latał i znowu do mnie podbiegnie i potem będzie naprawdę, no, yy, znowu taka, widzicie, niefajna sytuacja. A jeszcze chciałam Wam e, wspomnieć, dzień wcześniej też mieliśmy e, akcję z tym psem, ponieważ my szliśmy z Plutem na spacer. Pluto był oczywiście zapięty, Pluto jest uczony chodzenia przy nodze, szedł przy nodze, po czym pies, zobaczywszy go, słuchajcie, podbiegł do niego, zaczął na niego ujadać, zaczął do niego doskakiwać. Ci państwo nie zabrali tego psa, tylko wołali go z daleka, żeby przyszedł. Pies po prostu miał to totalnie w dupie i po prostu ewidentnie zaczepiał i zaczynał się do mojego psa. I słuchajcie, to była po prostu bardzo niebezpieczna sytuacja. Także uczulam, zwracajcie na to uwagę i mam nadzieję, że nigdy taka sytuacja się Wam nie przydarzy i mam nadzieję, że mi też się już taka sytuacja nie przydarzy. No powiem Wam, że wolałabym, żeby się nie przydarzyła. Także um, to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Uważajcie na siebie, życzę Wam miłego popołudnia i do zobaczenia niedługo.